Jerzy Janowicz naprawdę gra w szopie. Niedawno rozżalony tenisista ostro zwracał się do dziennikarzy i opowiadał o polskich warunkach treningowych i naprawdę poszedł do szopy, przynajmniej w teledyskowym spocie. Czy takie przeprosiny wystarczą? I Jerzy znowu będzie nazywany Jerzykiem?
Panowie, zapraszam. Przepraszam za moje wtopy.
Nie ma jakiejkolwiek perspektywy, czy to w sporcie, czy w jakimś biznesie, czy w życiu prywatnym. Nie ma perspektywy dla nikogo. Studenci studiują tylko po to, żeby z tego kraju wyjechać. Trenujemy gdzieś po szopach.
To nie jest czas na głupoty, zapraszam do mojej szopy.
Czytam wasze artykuły i mi się śmiać, co to piszecie. Oczekiwania. Jakie macie oczekiwania? Kim jesteście, że macie oczekiwania?
Trenujemy w szopach, lecz to by się przejmował, szybkość, moc, technika. To będę szlifował, jeśli przed kamerą trochę mnie poniesie, wybaczcie. To wszystko w stresie.
A na koniec.